Szczęść Boże, szanowni państwo. Będzie to najkrótsza w dziejach Konfederacji konferencja prasowa. Znajdujemy się w Warszawie, Śródmieściu, przed siedzibą wrażego względem narodu polskiego Ministerstwa Finansów Rządu Warszawskiego. I oto biuro prasowe Konfederacji przygotowało dla nas przekaz dnia. Przekaz brzmi, a nie mówiliśmy. Panie Konradzie?
Mówiliśmy.
Panie Robercie?
Czy są jakieś pytania?
Oto najkrótsza konferencja Konfederacji. A nie mówiliśmy, mówiliśmy, czy są pytania? Pytań nie ma, jak to zwykle na naszych konferencjach prasowych, aczkolwiek cieszy nas obecność mediów. Więcej będzie radości z jednego nawróconego niż z tysiąca sprawiedliwych. A teraz przechodzimy już do atmosfery pikiety pod siedzibą Ministerstwa Finansów. Istotnie, myśmy przestrzegali, my jedni bez cienia niskiej satysfakcji zauważamy, że to, co w tej chwili zauważa już każda polska rodzina, licząc pieniądze w sklepie przy wypłacie i za chwilę odbierając rachunki za prąd, za gaz, to właśnie prognozowała Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w maju ubiegłego roku mówiłem właśnie te słowa, że pisowski nieład nie zadziała, że państwo będzie puchło, państwo będzie rosło, ale nie będzie sprawniejsze. I to, z czym mamy do czynienia, czyli z historycznie najwyższą podwyżką podatków dla przedsiębiorców i klasy średniej w postaci likwidacji ulgi na składkę zdrowotną, to, z czym mamy obecnie do czynienia, to jest tylko połowa problemu. To jest tylko połowa problemu. Dlatego, że okazało się, że państwo zarządzane przez PiS jest państwem totalnie niesprawnym. Państwo zarządzane przez PiS nie jest w stanie przeprowadzić żadnej bardziej skomplikowanej operacji, jaką jest na przykład reforma podatkowa. Niezależnie od tego, czy ona jest dobra, czy byłaby dobra, czy jest zła, jak ta reforma, ale nawet złej reformy nie są w stanie, zgodnie ze swoimi zamierzeniami, sensownie przeprowadzić. Za chwilę o tym w szczegółach będzie mówił kolega Konrad Berkowicz. Szanowni Państwo, nieład rządu PiSu, bezwład, domaga się radykalnego działania, radykalnej poprawy. Ten nieład domaga się nie półśrodków i rozwiązań, tylko domaga się radykalnej reformy podatkowej, którą Konfederacja od lat postuluje. Szanowni Państwo, to jest najwyższy czas, żeby pan minister finansów wyszedł do narodu i powiedział, co się odbywa w tym gmachu.
Wyszedł i nie wracał.
Wyszedł, powiedział, co się odbywa i podał się do dymisji. I podał się do dymisji. Czas skończyć z tą kompromitacją. Konrad Berkowicz.
Szanowni Państwo, no to, co się teraz dzieje, to jest strzelisty i bolesny przykład, strzelista i bolesna ilustracja myśli, o której klasyk mówił. Socjalizm bohatersko walczy z problemami nieznanymi w żadnym innym ustroju. Nie dość, że do tej pory mieliśmy skomplikowany, obciążający polskich podatników, niejasny system podatkowy, to teraz tak zwany Nowy Ład, który okazał się, no przepraszam, ale czymś, co wprowadza no totalny burdel już do systemu podatkowego, jeszcze bardziej skomplikował sytuację, wprowadził totalny chaos i na dodatek jeszcze zrobił dziury w systemie prawnym, dziury w kieszeniach podatników i te dziury teraz rząd próbuje znowu łatać, jeszcze bardziej komplikując sytuację. Przykładowo w ostatni weekend Ministerstwo Finansów wystosowało rozporządzenie, według którego już nie tylko podatnicy muszą wyliczać pensję według tego skomplikowanego, niejasnego nowego ładu, ale jednocześnie wyliczyć według starego, nieobowiązującego porządku prawnego i sprawdzić, które jest bardziej korzystne podatkowo i wybrać to bardziej korzystne podatkowo. To stawia Polaków w bardzo trudnej sytuacji i nie tylko Polaków, zresztą urzędników Urzędu Skarbowego, którzy wysyłają listy do Ministerstwa Finansów, jak oni właściwie mają to wszystko liczyć, ale sytuacja jest trudna nie tylko dlatego, że jeszcze bardziej komplikuje sprawę, ale dlatego, że stawia Polaków przed wyborem, czy rozliczyć się według obowiązującego porządku prawnego i stracić pieniądze, czy rozliczyć się według starego porządku prawnego, stracić mniej pieniędzy, ale narazić się na konsekwencje prawno-skarbowe, bo przypomnijmy, że zgodnie z polskim prawem podatków należy płacić tyle, ile ustanawia ustawa, a nie jakieś rozporządzenie Ministerstwa Finansów i ktoś, kto zastosuje się do tego rozporządzenia, naraża się na konsekwencje prawno-skarbowe. To jest w oczywisty sposób nielegalne rozporządzenie. Jakby tego było mało, sama administracja właśnie nie nadąża za tym całym nowym ładem. Urzędnicy urzędów skarbowych, związki zawodowe pytają, co mają robić, a na przykład dopiero 10 stycznia został zaktualizowany formularz, który służy temu, żeby odliczać sobie comiesięczną kwotę wolną od podatków. Dopiero w połowie stycznia ma być opublikowany zaktualizowany kalkulator składki zdrowotnej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Mamy totalny chaos, który oczywiście powinien skończyć się dymisją ministra finansów. Mówimy to bardzo stanowczo. Jesteśmy świadkami kolejnej reformy. Kolejne reformy kolejnych rządów dowodzą, że wszystkie dotychczasowe reformy przez kilkadziesiąt lat III Rzeczpospolitej były nieudane i wszyscy za każdym razem wierzą, że tym razem się uda. A one są nieudane dlatego, że zamiast upraszczać system podatkowy, zmniejszać obciążenia podatkowe, chce na nowo jeszcze bardziej i jeszcze lepiej wszystko uregulować, skomplikować i zbiurokratyzować. Dziękuję.
Grzegorz Braun.
I czego w tej sytuacji chce, pragnie Konfederacja? Chce zamożności polskich rodzin. Konfederacja chce, żeby Polacy byli u siebie na swoim, żeby byli bezpieczni i stabilni także w wymiarze finansowym. A to uniemożliwia rząd PiS. Okłada Polaków ukrytym, chociaż już coraz mniej ukrytym, coraz bardziej jawnym podatkiem inflacyjnym. Przypominamy najwyższy poziom inflacji od dziesięcioleci. W tej chwili ile nominalnie? 8,6, ale dla koszyka domowego to będzie może już 28,6.
To się okaże jeszcze.
Zobaczymy zresztą, to jest, że tak powiem, problem rozwojowy, który będzie narastał. Będzie narastał, zwłaszcza kiedy z końcem lata znikną te czasowo planowane przez rząd ulgi, które właśnie mamy w Sejmie głosować i oczywiście poprzemy to zmniejszenie stawek VAT, no ale pytanie, co zrobią Polacy, kiedy ta czasowa ulga zniknie. Rząd PiS okłada Polaków ukrytymi podatkami, zaciągając niekorzystne dla nas zobowiązania na arenie międzynarodowej, co przeradza się w galopującą w tej chwili podwyżkę cen energii, co przekłada się na podwyżki cen w sklepach. No i wreszcie teraz przez Ministerstwo Finansów rząd okłada Polaków, urządzając niekorzystną dla nich grę w trzy karty, w której mało kto potrafi się połapać, a rezultat jest taki, że państwo po prostu znajdujecie mniej pieniędzy na koncie niż się spodziewaliście przy kolejnej wypłacie. Z tych wszystkich względów personalnie Kościński i jego pomagierzy od siedmiu boleści i cały rząd Mateusza Morawieckiego powinien ponieść odpowiedzialność polityczną za te działania i zaniedbania niekorzystne dla polskich rodzin i gremialnie podać się do dymisji, zaczynając właśnie od tych, którzy urzędują w tym gmachu. Są tutaj z nami przedstawiciele klubów Konfederacji, którzy będą pikietować ten gmach jeszcze przez czas jakiś. Są z nami przedsiębiorcy. Widzę Włodzimierza Skalika, który tutaj skromnie trzyma ten baner z pięknym napisem: aby zwyciężyło zło, wystarczy bierność dobrych ludzi. To baner zasłużony. Widzę pana Daniela Piesto, który jest również przedsiębiorcą tutaj w Warszawie i okolicy. I cóż, może oddamy głos przedsiębiorcom.
Może najpierw pytania. Czy są jakieś pytania ze strony Państwa?
Wszystko jest jasne.
Nie mamy pytań, kontynuujmy. Włodzimierzu, panie Danielu, zapraszam.
Daniel Piesto. Zarządzanie finansami tak naprawdę jest proste. Trzeba pilnować tego, żeby przychody były większe niż wydatki. I nie wiem, jak jednocyfrowe IQ trzeba mieć, żeby uważać, że skomplikowane wzory, ulgi i progi podatkowe uczynią Polaków szczęśliwszymi. Jednak z mojej perspektywy nie to jest najgorsze, bo to widzimy od lat generalnie, że utrudnia się system podatkowy i czyni po prostu życie przedsiębiorców bardzo trudnym w Polsce, co powoduje, że ludzie przedsiębiorczy wyjeżdżają z kraju. To nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że tu jest napisane Ministerstwo Finansów, a oni uważają, że to jest Ministerstwo Finansów Obywatela, czyli że oni mają prawo zarządzać naszymi pieniędzmi. Ja bym wolał może dopisać, tam nie jestem za tworzeniem nowych ustaw, absolutnie, ale gdyby tam chociaż dopisać, że to jest Skarbu Państwa, to już by było dużo. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Włodzimierz Skalik. Włodzimierz Skalik, członek Rady Liderów Konfederacji, ale od dekad również przedsiębiorca.
Szanowni Państwo, to, czego jesteśmy świadkami, ujawnia prawdziwe motywy Polskiego Ładu. My nazywamy go Nowym Wałem. Prawdziwe motywy są takie. To miała być operacja propagandowa. To miała być akcja wizerunkowa, mająca służyć propagandzie Prawa i Sprawiedliwości. I skoro skoncentrowali się na czynnikach propagandowych, to zaniedbali merytorycznej strony tej całej reformy. Mieliśmy całą operację propagandową, wielotygodniową, wielomiesięczną, mówiącą, jakie to zbawienne skutki będą przeżywali Polacy dzięki tej reformie. Natomiast, szanowni Państwo, najlepiej obrazuje stan tej reformy na przykład stanowisko Międzyzakładowego Związku Zawodowego Krajowej Administracji Skarbowej, który to związek w liście do premiera i do ministra finansów pisze: jako wysoko kwalifikowani pracownicy urzędów skarbowych z całej Polski jesteśmy oburzeni i głęboko zaniepokojeni tym, co dzieje się wokół reformy podatkowej zwanej Polskim Ładem. Reforma została przygotowana pośpiesznie, z bardzo krótkim vacatio legis i bez odpowiedniego przygotowania państwa do jej wdrożenia. Również pracownicy Krajowej Administracji Skarbowej nie byli z wyprzedzeniem informowani o Obowiązującej wykładni nowych rozwiązań podatkowych. Drodzy Państwo, skoro aparat państwowy, urzędnicy nie byli przygotowani, co mają zwykli przedsiębiorcy, zwykli mieszkańcy, Polacy powiedzieć? Przecież ta reforma dotyczy każdego z nas. Drodzy Państwo, takiego bałaganu, jakiego jesteśmy świadkami, wygenerowanego przez organa państwa, to nie pamiętamy. To stawia nas wszystkich przedsiębiorców w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ niesie, tak jak tutaj pan poseł Grzegorz Braun zwrócił uwagę, czy panowie posłowie również, ogromne ryzyko prowadzenia działalności i zamiast zajmować się konkurowaniem, przygotowywaniem nowych, lepszych produktów, nowych, lepszych usług, jesteśmy zmuszeni do tego, żeby rozwiązywać rebusy organizowane nam przez ministra finansów. Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno zdanie, jeśli można tutaj, tak?
Tak, to jeszcze zaakcentujmy to, że stan, za który odpowiada Ministerstwo Finansów, ten stan krytykują skarbowcy. Administracja skarbowa poddaje miażdżącej krytyce funkcjonowanie ministra finansów.
Jeszcze jedna uwaga, szanowni państwo. W jak najkrótszych słowach można opisać to, czym jest nowy nieład pisowski w finansach. Otóż, tak jak mówił kolega Berkowicz, mieliśmy do tej pory skomplikowany system podatkowy. W zeszłym roku rząd wymyślił, że ten skomplikowany, nadmiernie zapętlony system podatkowy nałoży nową łatę. No to nie jest nowy ład, to jest nowa łata. Nowa wielka łata w postaci nowego nieładu. I ta nowa wielka systemowa łata, uchwalona w pośpiechu i dopracowana dopiero pod koniec ubiegłego roku, no wywaliła się, wywróciła się na pierwszych dniach obowiązywania w styczniu tego roku. Jaki jest efekt następujący? Na skomplikowany system podatkowy, na którą nałożono nową łatę nowego nieładu. Właśnie w panice Ministerstwo Finansów nakłada dziesiątki nowych łat. Tak w tej chwili będzie wyglądał system finansowy państwa polskiego, system podatkowy. To jest potwór Frankensteina. To, co zgotował PiS polskiemu systemowi podatkowemu, to jest po prostu potwór Frankensteina i to będzie wymagało, jak już powiedziałem, radykalnej reformy podatkowej. I jest tylko jedna siła w Polsce, która chce taką radykalną reformę podatkową wprowadzić. Jest nią Konfederacja. Dziękuję bardzo.
Chcemy, żeby więcej pieniędzy zostało w kieszeniach polskich obywateli, żeby silne były budżety polskich rodzin, a nie nieudolna administracja, która sama nie wie, co robi. Dziękujemy za uwagę. Pikietujemy Ministerstwo Finansów. Kluby Konfederacji są z nami.